O bezpiecznym poruszaniu się po drodze to temat, który powraca i powinien powracać. Nowe pokolenia rosną, mieszkańców przybywa, infrastruktura drogowa się rozrasta, tym samym potencjalnie wzrasta liczba zagrożeń związanych z wypadkami zarówno wśród pieszych, jak i tych zmechanizowanych. W ubiegły czwartek w szkole podstawowej w Szemudzie zorganizowano zajęcia na temat bezpiecznego użytkowania dróg, zasad przepisów ruchu drogowego, określonych zachowań na drodze. Zajęcia zorganizowano we współpracy z gminą, Pomorskim Ośrodkiem Ruchu Drogowego i firmą budowlaną Budimex.
Ta inicjatywa tutaj próbowaliśmy ją zrobić rok temu. Nawet był pomysł taki, żeby jeżeli byłyby jakieś oszczędności, żeby czy Generalna Dyrekcja, czy firmy, które budują bezpośrednio drogę, mogły pewną część pieniążków przeznaczyć na, na to, żeby wprowadzić w ogóle zajęcia do szkół, naszych szkół, gdzie ta droga bezpośrednio będzie przebiegała. Miało być to w takim partnerstwie troszeczkę szerszym, niestety to się nie udało, ale mamy namiastkę tego, co właśnie w tej chwili się odbywa, że mamy dyrektora Pomorskiego Ośrodka Ruchu Drogowego, który tutaj przypomina pewne zasady, co zrobić, jak się poruszać drogą, kiedy można przejść, kiedy nie można, kiedy mamy nosić odblaski. Jest to dobry moment, bo tutaj firma Budimex, która wykonuje, no, przekazuje kilka tutaj rozmaitych odblasków. Jest to kolejny moment taki, że możemy przypomnieć o tym bezpieczeństwie. Nigdy tego nie jest za wiele. To jest tak jak z prewencją zdrowia, tak? Dużo słyszymy o bieganiu i wszystkich innych rzeczach aktywności zdrowotnej. Tak teraz dla nas przez gminie Szemud przez najbliższe dwa lata możemy cały czas o tym powtarzać, mówić, no bo byśmy chcieli, żeby tych wypadków było jak najmniej. Niestety to jest nieuniknione. U nas przez gminę coraz więcej samochodów przyjeżdża, coraz więcej ludzi się osiedla, no i prawdopodobieństwo wystąpienia jakiegoś zdarzenia, kolizji, wypadku jest duże. Trzeba cały czas mówić, powtarzać, co robić, żeby przede wszystkim bezpiecznie korzystać z drogi.
Wszyscy uczestnicy zajęć otrzymali opaski bezpieczeństwa i tu może warto zaapelować także do rodziców, aby zwracali uwagę na swoje pociechy, by te nie wstydziły się i używali wszelkiego rodzaju odblasków.